Rozmawiamy też o konkretach, a może przede wszystkim o konkretach, bo domyślam się, że wielu z Państwa takie kredyty, różnego rodzaju kredyty konsumenckie zawiera. Kiedy możemy postarać się o sankcje? Kiedy możemy odzyskać nadpłacone pieniądze? Co musi się wydarzyć, żeby bank oddał te pieniądze?
No po pierwsze, nasza ustawa musi się jakby, kwa-, no, przepraszam, nasza umowa kredytowa musi się kwalifikować do zastosowania sankcji kredytu darmowego. No pierwszy warunek jest taki, żeby to była umowa kredytu konsumenckiego, tak? Czyli nie mówimy tutaj o umowach kredytu hipotecznego, tak? Aczkolwiek w ograniczonym zakresie przez pewien okres sankcja kredytu darmowego mogła mieć tutaj małe znaczenie, tak? Ale myślę, że to pozostawimy sobie poza ramami dzisiejszego, e, dzisiejszej rozmowy. E, Nie mówimy też o kredytach firmowych, tak? Czyli mówimy tutaj o kredytach, które zaciągnął konsument, czyli osoba fizyczna na cele niezwiązane z jej działalnością gospodarczą lub zawodową do kwoty dwustu pięćdziesięciu tysięcy pięćset pięćdziesięciu złotych, no bo taka jest tutaj regulacja w naszej ust-, polskiej ustawie, i które zawierają naruszenia, które mogą, mogłyby być, czy mogą być podstawą zastosowania sankcji kredytu darmowego.